Fenomen Doliny Kościeliskiej polega nie tylko na tym, że to jest druga co do wielkości dolina w polskich Tatrach po Dolinie Chochołowskiej, po wielkości, po długości, ale ona jest pełna fenomenalnych atrakcji w postaci wąwozów, jaskiń, ale też dziedzictwa historycznego. Stare Kościeliska to miejsce, które tętniło życiem z uwagi na działający tu przemysł hutniczy i górniczy. W tym miejscu znajdowała się kiedyś karczma, leśniczówka, a nawet niewielkie schronisko hrabiego Władysława Zamoyskiego. W tym momencie z tych budynków nie ma nic, zostały tylko ruiny fundamentów pieca hutniczego, a także kapliczka zbójnicka.